Siema, jestem Marek. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami oraz przedstawić, jak należy dbać o higienę. Porozmawiamy przede wszystkim o tym, jak należy się ubierać, ponieważ to, co niedawno zobaczyłem na pewnej stronie internetowej, jest po prostu przerażające, a sprawę muszę jak najszybciej wyjaśnić, abyście Wy nie popełniali takich błędów. Zapraszam do oglądania. Wracając do tego, co powiedziałem przed chwilą. Kilka dni temu trafiłem na stronę, na której było opisane, w jaki sposób zrobić pranie. Okazało się, że jest to bardzo popularna czynność wśród ludzi i robi je zdecydowana większość. Wcześniej myślałem, że swoją odzież piorą jedynie osoby ubogie, co oczywiście rozumiałem, ale nie dociera do mnie, że robi je niemalże każda osoba. Może tyle o ile pranie odzieży wierzchniej, takiej jak bluza czy spodnie, jest jeszcze dopuszczalne, to słyszałem o takich przypadkach, że ludzie piorą swoją bieliznę. Jest to obrzydliwe i na samą myśl robi mi się niedobrze. W swojej rezydencji posiadam oczywiście pralkę. Lecz nie myślcie, że używam jej do prania. Służy mi ona jedynie jako ozdoba. Niekiedy włączam ją, aby posłuchać, jak brzmi bieda. Teraz prosiłbym o szczególną uwagę osób, które dotychczas prały swoją bieliznę. To są slipy. Nosi się je w taki sposób. Pod spodniami oczywiście. Są elementem bielizny męskiej. Nie należy ich zakładać więcej niż jeden raz ze względów higienicznych. Po użyciu należy je wyrzucić. Sytuacja wygląda identycznie w przypadku chociażby skarpetek i jakiejkolwiek innej bielizny, a w szczególności bielizny damskiej. W moich poprzednich filmach mogliście zauważyć, że prawie na każdym jestem identycznie ubrany. Niektóre osoby postanowiły mi to wytykać poprzez pisanie komentarzy o treści, że nie posiadam środków, aby zapewnić sobie więcej ubrań. Chciałbym Was w tym momencie wyprowadzić z tego błędu. Nie jestem po prostu zwolennikiem różnorodnej odzieży, więc moje ubrania są identyczne w większości. Może zaprezentuję Wam wszystko, jak to u mnie wygląda, więc zapraszam do mojej garderoby. Tutaj znajdują się moje ubrania na cały tydzień, które systematycznie przygotowuje osoba odpowiedzialna za mój wygląd zewnętrzny. Nie ubieram jakiejkolwiek odzieży więcej niż jeden raz, dlatego wszystko jest nowe oraz zapakowane. Jak mogliście zauważyć, każdy element mojej odzieży w tym tygodniu jest identyczny. Możecie się zastanawiać, co należy robić oraz co ja robię ze zużytymi ubraniami. Oczywiście, tak jak już wspominałem wcześniej, nie zakładam ich po raz drugi. Nie chcę zaśmiecać sobie powierzchni swojej rezydencji, więc wrzucam je do pojemnika na pranie, a następnie utylizuję. Aby nie pozostawić po nich żadnego śladu istnienia, najlepszym rozwiązaniem będzie spalenie ich.
Chciałbym, abyście wzięli do serca moje rady i więcej nie popełniali takich błędów. Pamiętajcie, aby dbać o higienę. Nie można być brudasem. Zobaczcie również moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i zostawić łapki w górę. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.